Witam Państwa na kanale Przepowiednie i Prorocy. Dzisiaj pragnę opowiedzieć o historii meksykańskiej Częstochowy, czyli tak naprawdę o obrazie Matki Bożej z Guadalupe. Cudzie, który stworzył naród meksykański i który oddziałuje na kulturę i świadomość religijną całej zachodniej półkuli naszego świata. A więc do rzeczy. Jest rok tysiąc pięćset dziewiętnasty, kiedy to Ferdynand Cortés ląduje na terenie dzisiejszego Meksyku ze swoją zbieraniną rozrabiaków. Jest ich około setka. Napotykają wysłanników króla Azteków Montezumy. Przekonują ich, iż pragną nawiązać z nimi przyjacielskie kontakty. W trakcie wspólnej uczty dochodzi do awantury, gdyż Indianie w celu poprawienia smaku potraw chcą użyć ludzkiej krwi. Po zorientowaniu się, z kim mają do czynienia, wszyscy Hiszpanie postanawiają iść dalej. Palą swoje okręty, na których przypłynęli, i rozpoczyna się jeden z najbardziej nieprawdopodobnych podbojów w historii naszej planety. Dla zamieszkujących tereny dzisiejszego Meksyku Indian był to koniec świata. Indianie są mordowani w nieprawdopodobnych ilościach przez białych. Hiszpanie w pogoni za zyskiem nie cofają się przed jakimkolwiek czynem. W kraju wybucha jednocześnie wielka epidemia, w trakcie której wymiera połowa ludności. Nowi władcy nie traktują Indian jak ludzi. To są ich niewolnicy. A jeżeli Indianie zostaliby ochrzczeni, to nie wypadałoby ich tak niewolniczo eksploatować. Dlatego konkwistadorzy robią wszystko, aby nie chrzcić Indian. Doszło do tego, że konkwistadorzy próbowali nawet zamordować pierwszego biskupa Meksyku, Juana de Zumarragę, który został wysłany do Meksyku, aby szerzyć tu chrześcijaństwo. Jednocześnie w tysiąc pięćset trzydziestym roku doszło do trzech trzęsień ziemi. Indianie czekali tylko na czwarte trzęsienie, które według ich mitologii miało być początkiem końca ich świata. Jednym słowem, istny Meksyk. W takiej to sytuacji biskup Zumarraga napisał wówczas do króla Hiszpanii: jeżeli Bóg nie zainterweniuje, to ta ziemia już niedługo będzie stracona. Nasza historia rozpoczyna się w sobotę dziewiątego grudnia tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku.
Juan Diego, pięćdziesięciosiedmioletni świeżo ochrzczony Indianin, jak co sobotę szedł ze swojej wioski na katechezę do pobliskiego kościoła. Przechodząc przez wzgórze Tepeyac, Juan Diego usłyszał wołanie. To była Matka Boża, która objawiła się temu jakże prostemu człowiekowi. Poprosiła go, żeby przekazał biskupowi Meksyku jej życzenie. Maryja chciała, by biskup Juan de Zumarraga zbudował dla niej kościół tutaj, właśnie na tym wzgórzu. Juan Diego był jednym z pierwszych ochrzczonych Indian. Do chrztu, do którego doszło w tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku, ten człowiek znany był pod swoim indiańskim imieniem Cuauhtlatoatzin, orzeł, który mówi święte rzeczy. Biskup Zumarraga nie dał wiary zapewnieniom prostego Indianina, który twierdził, że jest posłańcem Matki Bożej. Hierarcha poprosił go więc o konkretny dowód. Podczas kolejnego spotkania z Juanem Diego Maryja zgodziła się na przekazanie biskupowi dowodu. Indianin został przez nią wysłany na szczyt wzgórza Tepeyac, z którego miał jej przynieść w swojej tilmie, płaszczu indiańskim wykonanym z włókien agawy, bukiet kwiatów. Z racjonalnego punktu widzenia było to zadanie nie do wykonania. W grudniu, w stolicy Nowej Hiszpanii, jak nazywały się wówczas te tereny, na takiej wysokości nie sposób znaleźć kwiaty. A jednak Juan Diego znalazł je i pośpieszył do biskupa, aby pokazać mu dowód. Chcąc wysypać kwiaty, Juan Diego rozwinął swoją tilmę. W tym momencie wszyscy świadkowie tego wydarzenia padli na kolana, łącznie z biskupem. Na tilmie odciśnięty został bowiem wizerunek, który do dziś, blisko pięćset lat po objawieniu, można oglądać w sanktuarium. Wieść o cudownym wizerunku lotem błyskawicy rozniosła się wśród miejscowej ludności. Juan Diego mieszkał w chacie przy nowej świątyni ufundowanej przez biskupa i opowiadał rzeszom swoich pobratymców niezwykłą historię, która wydarzyła się na tym wzgórzu. Tilma z wizerunkiem Matki Bożej okazała się w jego rękach potężnym narzędziem ewangelizacyjnym. W ciągu kolejnych ośmiu lat, do tysiąc pięćset trzydziestego dziewiątego roku, nawróciło się około dziewięciu milionów autochtonów. Ta fala nawróceń nie ma sobie równej w historii Kościoła. W tym obrazie zapisany był kod, który otworzył serca Indian. Geronimo de Mendieta, franciszkanin, który był świadkiem nawróceń Indian, tymi słowami wspominał ten okres.
Na początku przychodzili w grupach po dwieście osób, potem po trzysta, cały czas przyrastając w ilości, aż osiągnęli tysiące. Niektórzy mieli ze sobą dwudniową podróż, inni trzydniową, a jeszcze inni przychodzili nawet z dalszych miejsc. To wyzwalało podziw u tych, którzy to widzieli. Przychodzili starzy i młodzi, kobiety i mężczyźni, zdrowi i chorzy. Starsi ochrzczeni przyprowadzali swoje dzieci na chrzest, a ochrzczone dzieci przyprowadzały swoich rodziców. Mąż przyprowadzał swoją żonę, a żona męża. W czasie chrztu wielu z nich przyjmowało ten sakrament ze łzami w oczach. Co takiego niezwykłego dostrzegli Indianie w tym wizerunku? Wśród wielu elementów nawiązujących do kultury indiańskiej najbardziej rzucają się w oczy płomienie słoneczne. Na tym wizerunku Matka Boża zakrywa słońce, jasno dając do zrozumienia, że to koniec tego kultu. Indianie doskonale to rozumieli. W rozmowach z księżmi katolickimi zwracali uwagę, że musi to być bardzo ważna kobieta, skoro zakrywa sobą słońce i stoi na księżycu. To również był dla nich bardzo ważny symbol. Jej oblicze jest jednak bardzo skromne, co sugerowało Indianom, że jest ktoś ważniejszy od niej, Jezus Chrystus, wyjaśnia ksiądz doktor Chavez. I dodaje, Matka Boża, przemawiając do świętego Juana Diego, uwolniła Indian od bożków i wskazała im prawdziwego Boga. Juan Diego rozpowszechnił jej słowa wśród swoich pobratymców. W ten sposób doszło do masowych nawróceń. Matka Boża idealnie trafiła ze swoim przesłaniem w serca ludności rdzennej tych terenów. Wciąż dochodziło na tej ziemi do wielu nieprawości, ale ludzie mieli przynajmniej nadzieję. Bez tego cudu w niedługim czasie wszystko byłoby tutaj stracone. Przekaz tego cudu w oczach ludności rdzennej był tym mocniejszy, że doszło do niego dokładnie w momencie przesilenia zimowego. Dla Azteków ten moment był wielkim świętem. Słońce, które wielbili i któremu składali ofiary z ludzkich serc, od przesilenia zimowego z dnia na dzień zyskuje na sile. Objawienie akurat w tak specjalnym dniu dla Indian było czymś nieprawdopodobnym, co dodatkowo wpłynęło na to, jak postrzegali oni Matkę Bożą z Guadalupe, podkreśla ksiądz doktor Chavez. Ten wizerunek przemawiał jednak również niezwykle mocno do Hiszpanów. W Apokalipsie świętego Jana w rozdziale dwunastym mowa jest o niewieście obleczonej w słońce, z księżycem pod stopami.
Cud, który rozpoczął wielkie nawrócenie Indian, trafił w ten sposób również do serc i umysłów ludzi z europejskiego kręgu kulturowego. Również sama nazwa Matka Boża z Guadalupe wywoływała u Hiszpanów konkretne skojarzenie. Ksiądz doktor Chavez wyjaśnia, że to sama Matka Boża w czasie objawienia nazwała siebie Santa Maria de Guadalupe. Słowo to nie ma żadnego związku z indiańskim światem. Ta nazwa brzmiała za to znajomo w uszach Hiszpanów. Guadalupe to miejscowość w Hiszpanii, która zawdzięcza swoją nazwę Arabom. Można ją przetłumaczyć jako rzekę miłości. Jedną z najważniejszych cech tego obrazu jest to, że twarz Matki Bożej z Guadalupe nie przedstawia ani Hiszpanki, ani Indianki. To twarz metyski, zapowiadająca przyszłe wymieszanie krwi Hiszpanów z rdzenną ludnością. Stąd też wizerunek Maryi nazywany jest Morenitą z Tepeyac. W ten sposób to objawienie stało się pomostem pomiędzy oboma światami, hiszpańskim i indiańskim, łagodząc tym samym traumę konkwisty. Jan Paweł drugi, który od samego początku swojego pontyfikatu dał się poznać jako wielki czciciel Matki Bożej z Guadalupe, bardzo jednoznacznie wypowiadał się na temat rangi tego cudu. Pojawienie się Maryi przed Indianinem Juanem Diego na wzgórzu Tepeyac w roku tysiąc pięćset trzydziestym pierwszym miało decydujące znaczenie dla ewangelizacji. Ten wpływ wykracza poza granice Meksyku, ogarniając cały kontynent. Sceptycy od setek lat próbują dowieść, tak samo jak w przypadku całunu turyńskiego, że święty dla Meksykanów obraz to w rzeczywistości jedynie dzieło sztuki namalowane ludzką ręką. Jak jednak podkreśla ksiądz doktor Eduardo Chavez, żadne badanie nie potwierdziło tezy formułowanej przez zwolenników tezy o ludzkim pochodzeniu tego obrazu. Do dziś nauka nie jest w stanie wyjaśnić, jak doszło do jego powstania. To nie jest żadne dzieło sztuki namalowane ręką człowieka. Nie ma tam żadnych śladów farby ani pozostałości po użyciu jakiejkolwiek techniki malarskiej.
Ten wizerunek jest odciśnięty na tilimie w cudowny sposób. Co ciekawe, jeszcze w szesnastym wieku starano się upiększyć ten obraz, dodając koronę, a dziś nie ma już po tym śladu, ponieważ ludzka farba odpadła, nie wytrzymała próby czasu i zetknięcia z naszym klimatem, mówi ksiądz Eduardo Chavez. Najbardziej niesamowite jest jednak to, że tkanina z wizerunkiem już dawno powinna się rozpaść w pył. Ten typ tkaniny z agawy może w naszym klimacie przetrwać maksymalnie dwadzieścia lat. A cudowny wizerunek Matki Bożej z Guadalupe liczy już sobie blisko pięćset lat. O ile dziś Tilima świętego Juana Diego przechowywana jest w specjalnych warunkach, o tyle przez setki lat wizerunek ten był wystawiony na widok wiernych bez żadnej ochrony, a mimo to dotrwał do naszych czasów w świetnym stanie. Jakby tego było mało, to wizerunek Matki Bożej z Guadalupe przeżył nawet w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku zamach bombowy przeprowadzony przez antyklerykała, który poważnie zniszczył ołtarz w starej bazylice. Sama Tilima jednak w cudowny sposób ocalała. Wśród specjalistów, którzy badali ten święty dla Meksykanów obraz, byli też między innymi astronomowie. Ich ustalenia nie pozostawiają żadnych wątpliwości. Ułożenie gwiazd na płaszczu Maryi odpowiada w każdym z najdrobniejszym szczególe obrazowi nieba widzianego dwunastego grudnia tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku z centralnego Meksyku. Płótno powinno rozpaść się już kilkaset lat temu, a jednak ma się świetnie. Nie zabrudziły go dymy kadzideł, nie uszkodził kwas azotowy wylany nieopatrznie na wizerunek przez konserwatorów. W źrenicach oczu Maryi, które mają zaledwie po kilka centymetrów średnicy, utrwaliła się z detalami scena z szesnastego wieku, w której Juan Diego prezentuje biskupowi Zumarradze płaszcz z cudownym wizerunkiem. Widać dostojników kościoła, księży służących, a nawet czarnoskórą niewolnicę. Wizerunek nie został namalowany żadnymi ziemskimi farbami. Przypomina zdjęcie z Polaroida. Zwykłe włókna z agawy w niewytłumaczalny sposób zostały zabarwione od wewnątrz za pomocą techniki nieznanej do dzisiaj. Zdjęcia rentgenowskie nie wykazują żadnych pociągnięć pędzla na płótnie.
A teraz informacje z Wikipedii potwierdzające prawdziwość cudownego obrazu Matki Bożej z Guadalupe. Pierwsze badania tkaniny zostały przeprowadzone w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku przez Richarda Kuhna. Stwierdził on, że przeanalizowane włókna nie zawierają barwników roślinnych, zwierzęcych ani mineralnych. Kolejne analizy przeprowadził w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery i tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy Francisco Camps Ribera, który nie odnalazł śladów pędzla ani świadectw, by tkanina została zagruntowana. Według badaczy prowadzących dalsze eksperymenty w źrenicach Matki Bożej występuje zjawisko potrójnego odbicia, właściwe jedynie źrenicom organizmów żywych, a krzywizna wizerunków postaci w obu oczach przy dwu i pięćsetkrotnym powiększeniu, dostrzeżono ich aż dwanaście, odpowiada krzywiźnie rogówki. Obraz określany jest mianem nieustającego cudu z, z racji przekonania, że indyjskie płótno z agawy, na którym powstał obraz, jest w stanie przetrwać najwyżej dwadzieścia lat. Po tym czasie ulega biodegradacji. Co można powiedzieć w podsumowaniu? Moim skromnym zdaniem świat Azteków, w którym wydzierano żywym ludziom serca i pożerano na ich oczach, najpewniej został dotknięty karą Bożą. I takim narzędziem w ręku Pana Boga byli ówcześni konkwistadorzy. Dla wszystkich z Państwa, którym podoba się to, co robimy na naszym kanale, zwracam się z prośbą o danie łapki w górę i zasubskrybowanie kanału. Po zasubskrybowaniu kliknięcie w dzwoneczek spowoduje, że pojawi się dla subskrybentów informacja o nowym filmie na naszym kanale. Zostańcie z Bogiem.